Cześć, siemanko, z tej strony Kondziu i w dniu dzisiejszym obejrzymy sobie nowiutki odcinek. Przed premierą nawet i w telewizji, bo jeszcze, jeszcze go w telewizji nawet nie było. Bo nagrywam to w wakacje, a oni zaczynają od września. Tak więc przed premierą w telewizji obejrzymy sobie nowiutki odcinek sześćset trzydziesty drugi Trudnych Spraw. Obejrzałem początek, te, te wiecie, takie w odcinku. Powiem wam, ja, ja już mam dość. Ja, ja już mam dość. Ale, ale zaczynajmy.
By trudne sprawy zniknęły gdzieś, niech twoje serce rozwiąże je. Trudne sprawy.
Radom.
Już nawet na samym początku ten znak nie wygląda realistycznie. No ale zobaczmy, z czym mamy dzisiaj do czynienia.
Tu mieszkają Martyna i Stefan Wójcińscy z dziećmi, dwuletnim Łukaszem i dziewięcioletnią Asią. Małżeństwo prowadzi bardzo dobrze prosperujący salon fryzjerski. Niestety praca pochłania ich cały wolny czas, więc dziećmi głównie zajmuje się niania.
Czteroosobowa rodzina, salon fryzjerski, niania, bo, bo przecież nie, nie ma czasu dla dzieci, bo tutaj praca, kariera. No. Zobaczymy, no. Póki co do, dobrze się zaczyna, dobrze. Jest okej, na, na razie. Na razie.
Ponieważ Łukasz sprawia problemy wychowawcze, co chwilę ma nową opiekunkę. Daria zajmuje się chłopcem od czterech tygodni. Dzisiaj jej cierpliwość skończyła się.
Zwykła zabawa, no takie są dzieci.
No jaka dramaturgia, proszę pani. Niech pani zobaczy, jaki siniak.
Wow, chwila, widzieliście tego siniaka? Wow, dwuletnie dziecko tak, tak wysoko. Tu, tu mam siniaka. Pro, proszę zobaczyć, tu jest siniak. Dwuletnie dziecko. To co ona go... A na rękach nosiła, no tak. Hmm. Ale dwuletnie dziecko tyle nienawiści już ma. W sumie. Jakby powiedzieli mi, że mam wystąpić w tym odcinku, to też bym był taki zły. No.
O, teraz to pani przesadza.
Ja po prostu nie będę brała w tym udziału. Jeżeli pani chce wychowywać żywą broń, proszę bardzo, ja się zwalniam.
Ja nie będę wychowywała tej żywej broni. Ja się zwalniam. Pa.
Jeszcze tego samego wieczoru Martyna szykuje się na przyjęcie. Nagle jej mąż Stefan schodzi na dół zakrwawiony.
Ty, Stefan, gdzie żeś ty ten nos wkładał? Co ty, w szybę pukłeś?
O Boże!
Zobacz.
Co ty upadłeś?
Nie, nasz wspaniały synek, no jak mnie złapał, to nie wiem, trzymał z minutę.
Słucham?
Nie wiem, jak mnie złapał, po prostu wbił mi swoje paz...
Ojejku, ale powiem ci, że to strasznie wygląda. To trzeba jechać szyć.
Mhm. Czyli dowiadujemy się, że jego dwuletni syn tak skasował mu nos.
Niestety rozeszła się plotka, że jest trudnym dzieckiem.
I ten ojciec, co tutaj przez tą siatkę, nazwijmy to tak? Siatkę.
Niech będzie i siatka, dobra. Przez tą siatkę tutaj tą zabawką mu tak po podnosku tak. <laughs> Nie mogę, nie.
Kilka dni później Martyna przyjmuje w domu poleconą nianię. Fryzjerka ma nadzieję, że w końcu znalazła odpowiednią opiekunkę dla syna.
Łukaszek najbardziej lubi się bawić w salonie, co zresztą widać gołym okiem. E, Gdyby marudził, proszę mu dać jakąś zabawkę i kompletnie się nie przejmować tym, że, że ją zepsuje.
Naprawdę, ale to wygląda na drogie zabawki.
A no widzę, że się pani zna, to rzeczywiście są markowe zabawki. E, również ciuchy kupujemy tylko od znanych projektantów.
Mhm.
Wszystko co najlepsze dla naszych dzieci.
O, moją nową opiekunkę. Cieka ciekawe jak wygląda. Ej, chwila. Ja, ja gdzieś widziałem tą fryzurę. Już wiem, gdzie chodzi się obcinać. Ja już wiem. Porównajcie sobie sami. No, mówię?
Dzieci? A ja myślałam, że chodzi tylko o Łukasza. Mają państwo jeszcze jedno dziecko?
E, a
O, głupia ja. No ja zapomniałam. Przepra przepraszam, ja mam twoje dzieci. Nie jedno. No tak, sorry. No wie pani, za dużo na, na głowie mam spraw, tu, tu włosy muszę obcinać. No mówiłam, że za dużo rzeczy mam na głowie, ty?
o, już mąż dzwonił.
Cześć Asiu, jestem Ula. Dzisiaj sobie y, się razem pobawimy. Ja będę się zajmować tobą i twoim bratem, okej?
No. Co, Asiu, tak patrzysz na mamę? Mama już zmyka. A, zapomniałam. Weź, kochanie, kup sobie dzisiaj na mieście może coś, co, co tam będziesz chciała, dobrze?
We, weź sobie w ogóle te pieniądze, wiesz co? Kup sobie co tam chciałaś, chyba grę chciałaś jakąś. No. Nie no, ja, ja wymiękam już, nie, ja, ja już mam dość, nie. No dobra, no ja wiem, wiem, że już tam chcesz więcej, no wiem, no wiem, dobra, dobra, idziemy dalej, dalej, dobra ci.
Bardzo napracowałam się przy tym obrazku, a mama nawet na niego nie spojrzała.
O, jaka słodka dziewczynka, zobaczcie. O.
Asia, co ty tu słońce robisz?
Cześć, słoneczko.
Ta, ta nowa nienia jest kompletnie głupia.
Głupia? A czemu głupia? Co się stało?
Nie pozwoliła mi grać na tablecie w gry.
To, to, to nie, nie kazała mi się uczyć czytać. A ja mam dziewięć lat i w sumie chyba nie, nawet nie wiem, czy potrafię czytać. Hmm. No ale ja wolałam tabletę. Tabletę chciałam.
Nie no, świetnie. No a powiedz, jak sobie poradziłaś z Łukaszem?
A bardzo dobrze, już śpi.
Już śpi?
No tak.
No a nie drapał cię?
Nie, był bardzo miły.
Lepiej powiedz, co tam dosypałaś. Nianiu.
Idzie.
A to bardzo proste danie. Często gotowałam je mojemu synowi.
A, masz dzieci?
Y, tak, mam jednego syna, Piotra. Teraz już jest dorosły, już nie mieszka ze mną.
Jak tam? Smakuje?
Wiesz co, Urszula, przepraszam, nie, że to mam przeciwko coś tobie, ale tego nie idzie zjeść. Ja po prostu coś zamówię przez telefon, tak zawsze to robimy.
Stefan, nie bądź niemiły.
Chcesz coś? Nie jedz tego, nie jedz, nie jedz. Zamówimy jakąś pizzę, co? Idź sobie pograj na komputerze, jak przywiozą, to ja cię zawołam.
Łe, tu, tu. Zamówmy pizzę. Pizza będzie lepsza od spaghetti, bo... Bo, bo, bo co? Brzydzisz się? Nie, co ci nie smakuje tam, co? Ty, Stefan. No. Jak się nazywasz? A? Myślisz, że nie wiedziałem, ja. No.
Czy sobie ludzie pomyślą, że ubieram go w rzeczy z opieki społecznej?
Wydaje mi się, że ludzie tu myślą zupełnie o czymś innym.
Aha, a niby o czym?
Jak przyszłam, to matki zabrały swoje dzieci. I to bardzo szybko. No, widzisz, tam nawet uszczypnął jednego i płacze. Czy ja, coś wydarzyło się, coś o czym nie wiem?
O Jezu, wielkie... No, dziecinna zabawa, no posprzeczały się i tyle, nic wielkiego.
No nie wydaje mi się, one były spanikowane.
Łukaszku, gdzie ty idziesz? Były spanikowane, jak go zobaczyły w tych przykrótkich spodniach.
Chyba powinniśmy porozmawiać o czymś.
Tutaj widzimy, że nie stara się dać mamusi nauczkę, że pieniądze szczęścia nie dają. No i jednak wolałbym jechać smutny w Porsche niż smutny w maluchu.
Nie, lepiej nie. Znowuż ma takie huśtawki nastroju. Tu się cieszy, tu zaraz się... O, o, widzisz sama.
No pewnie jest tego jakiś powód.
Agresywnie.
I ten gest, jak tak się odsunęło, tak pod, podkopła je tak trochę. Takie. Dobra mamusia, dobra. Bo boi się dziecko.
Zostaje zauważona przez Darię Paszkowską, swoją poprzedniczkę, która wykorzystuje okazję, żeby dowiedzieć się czegoś nowego.
Jak on się trzyma? Jak się zachowuje?
A bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Tak, na pewno? A nie robi czegoś takiego?
Ała, nie, nic mi o tym nie wiadomo.
No, to bardzo się cieszę. To dobrze dla pani, no i dla małego.
No myślę, że gdyby mnie uszczypła jakaś nieznajoma, to... No może gdyby był facetem i by mnie uszczypnął, to bym tak jakoś chyba rękę wyprostował. Kto pisze te scenariusze? Lecimy dalej, chodźcie.
Asia jak na swój wiek czyta poprawnie. Zresztą jak ma jakieś delikatne problemy, to nadrobi w przyszłym roku w czwartej klasie.
Ale wiesz co, z tym nadrobieniem to może być duży problem. Rozmawiałeś z nauczycielką?
No, coś tam wspominała, ale jak to nauczyciel wyolbrzymiała sprawy, więc na cóż mam się przejmować.
Wiesz co, lepiej chodź i sama zobacz. Asiu, możesz mi przeczytać ten tekst, który ci wcześniej pokazywałam?
Tego dnia, kiedy
No ja wiedziałem, no ja wiedziałem po prostu, że ona nie potrafi czytać. Wiedziałem. No. Ja, ja wiedziałem, ja.
Ja.
Wracają do domu. Cała trójka ma co świętować.
No nareszcie jesteście.
Wygraliśmy?
Najlepsi byliśmy, moja fryzura wygrała,
Ale ciszej.
Bez konkurencyjni, bez
uleńką to było.
Ale proszę.
konkurencyjni. Musimy to uczcić razem.
Powiem ci, pozostałe fryzury to klapa, po prostu klapa.
Specjalnie.
Ale moja fryzura, od razu wiedzieliśmy, że będzie wygrana.
Ale słuchajcie, ja już naprawdę muszę iść. Nie mogę.
Jak twoja, twoja nasza fryzura?
Ale nie, nie, nie. No nasza wygrana oczywiście, piękna modelka.
Nie, ja już naprawdę... No, pięknie, już obudziliście Łukasza.
No, ale Ula, no ale taka okazja, no proszę cię.
Ula. Raz usnął, uśnie drugi raz, a teraz z nami
Ci, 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 cicho, cicho, dzie dzieci śpią. No mówiłam cicho. Nie, nie wiem. Coraz, coraz głupsi ci ludzie.
Dobry.
uśnie.
O.
A co tu się dzieje?
Spadłaś mi, Urszula, z nieba, no.
Sesję mamy.
Pani Gabriela robi z nami artykuł, ale ni w ząb nie wychodzi nam nawet zdjęcie rodzinne.
Asiu, a co ci się nie podoba?
Mój kwiatek.
Wiesz co, to zrobimy tak, wypniemy sobie tego kwiatka i spróbujemy jeszcze raz, okej?
Oj.
No to chodź.
Widzieliście to? Widzieliście to? Widzieliście? Niania na kamerę patrzyła tak. Jakimś kątem oka rzuciła.
Żebyś wykupił, nawet nie patrz, nawet nie czytaj, nie pytaj, po prostu weź, masz tu.
Ale nie przesadzacie, tysiąc złotych to strasznie dużo pieniędzy.
Jeżeli coś zostanie, to weź sobie, nie wiem, kup sobie jakieś ciuchy, cokolwiek chcesz. Po prostu wykup, żeby nasi sąsiedzi, nikt znajomy tego, w ogóle najmniejsze grono tego nie widziało.
W normalnych okolicznościach nie poparłabym tak zwariowanej akcji, ale te pieniądze były mi potrzebne. Dlatego wzięłam Łukasza na mały spacer od kiosku do kiosku.
Dobra, weźmiemy tam Urszulę, ona tam weźmie te wszystkie gazety, posprzątamy. My jedziemy do zakładu, ale damy Urszuli tysiąc złotych, niech, niech zbiera gazety. Niania. Zbiera gazety. Tracę wiarę w ten serial. Nie, straciłem już wiarę w ten serial.
No, a czytałaś dzisiejszą prasę?
Nie, dlaczego?
<laughs> Nie, tak tylko pytam.
Sprawdzałaś dzisiejszą prasę? A, nie, tak tylko pytam. Sprawdzam, czy umiesz czytać. Bo, bo nie wyglądasz na taką.
Ty rozmawiałaś z tą redaktorką. Czy ty jej coś powiedziałaś o mnie i o Stefanie?
Nie, nic nie mówiłam, ale dlaczego tak myślisz?
Nie chciałaś nas postawić w złym świetle?
Jakby to jeszcze było konieczne, wiesz?
Ona co, lepsza, bo wodę pije? O, o co ci chodzi, co? Hm. Przydałby ci się fryzjer.
Jeśli chciałabym go położyć spać, bez histerii, co powinnam zrobić?
Znajdźcie sobie swój własny rytuał, na przykład tę pozytywkę, co macie. Puszczaj mu co wieczór i dla niego to będzie taki sygnał, że powinien już się położyć, a też go to wyciszy.
Mhm.
No tam pozytywkę mu puść. Najlepiej tą z obecności.
Urszuli dzisiaj z wami nie ma?
A, nie, no była tutaj jakiś czas temu.
Wyszła jakieś, nie wiem, pięć minut przed twoim przyjściem.
A była z Łukaszem?
No tak, jasne.
No dobra. A mówiła może, gdzie idzie?
No, Urszula chciała... Chciała pójść odwiedzić swojego syna, no, no tak mi się wydaje, prawda?
Tak powiedziała.
No dobrze, no ale powiedziała, gdzie go odwiedza? W szkole, w, w domu?
Wiesz co? E, Dom to chyba nie jest najlepsze określenie.
Marzena!
O co ci chodzi, mówię prawdę.
Ale nie rozumiem, możesz mi to wyjaśnić?
No to teraz już jej powiedz.
Dlaczego ja? Sama jej mów, jeśli chcesz.
Syn Urszuli jest w więzieniu.
Ja wiedziałem, że coś jest z nią nie tak, z tą nianią. Trochę dziwnie obcięta, jak w sumie Stefan. Jeszcze teraz do, do więzienia idzie? Hm.
Ale Łukasz jest jeszcze mały, on niczego nie rozumie, on by tam naprawdę był bezpieczny.
No przecież ten dzieciak będzie bezpieczny w więzieniu. Ale będzie w więzieniu, to nie zmienia faktu. Hmm. Na pewno znajdzie tam kogoś, z kogo będzie mógł wziąć przykład. Albo dać komuś przykład, bo, bo już szczypie od dwóch lat, jak ma. Ma dwa lata i już szczypie. No. To jeszcze tam nie jednego nauczy więcej robić rzeczy niegrzecznych.
Stefan wie już o zwolnieniu Urszuli, jednak obiecał żonie, że Joasi nic o tym nie powie.
Mamo, ja o wiele <clears throat> lepiej umiem czytać.
No, chociaż się nauczyła czytać. Hehe. Lepiej.
Mm. Postanowiłam, że od dzisiaj Ula już nie będzie tutaj przychodzić.
Ale dlaczego?
I to dziecko. Ale dlaczego? I takie, dobrze powiedziałam? No, do, do, dobrze powiedziałaś. No. Ej, do, dobrze nagraliśmy to ujęcie? No, dobra. Do, dobrze jest.
Zwolniłam ją.
No jak ją zwolniłaś? Dlaczego? Żartujesz sobie teraz?
E, no więc naszą wspaniałą panią Urszulę e, złapałam na tym, jak idzie z moim Łukaszem do więzienia.
Mhm.
Ty w ogóle widziałaś, że jej syn jest w więzieniu?
No oczywiście, że wiedziałam. No przecież moja siostra utrzymuje kontakt cały czas z Urszulą, tak? No ale co to ma z tym wspólnego?
Wiesz co, widać, że ty nie masz dzieci. Jak to ma wspólnego?
Przestań, bo nie mam dzieci. No weź mnie nie rozśmieszaj. Urszula jest naprawdę bardzo dobrą osobą. I na pewno lepszej niańki nie znajdziesz.
Wiem, ale mam swoje zasady. Będziemy szukać nowej niani.
W ogóle jak sobie pomyślę, to co powiedziała moja siostra, to...
Ale przepraszam, co powiedziała twoja siostra?
Wiesz o tym, że w ten dzień, kiedy mieliście wywiad, to Urszula chciała się zwolnić? Miała dość patrzenia na to, że macie w nosie dobro własnego syna.
Słucham?
Tak. Nie dbacie w ogóle o swoje dzieci.
Ty chyba nie mówisz poważnie.
No ale w końcu zmieniła zdanie.
No i w sumie mogła się zwolnić, bo byśmy mieli Jakieś dwadzieścia pięć minut mniej tego filmu. No, serialu.
Najpierw jednak chce o tym porozmawiać z córką Joasią.
Asia, chowasz się gdzieś?
Chyba wam córka uciekła. Hmm.
Martyna w mgnieniu oka udaje się do mieszkania byłej niani. I rzeczywiście kobieta znajduje dziewczynkę przed blokiem Urszuli.
Mama wszędzie cię szukała.
Byłam u Uli, ale ona nie otwiera.
<laughs> No ja już nie mogę, nie, dość. Dość. Teraz tak na szybko trochę powiem wam o niej. Siedzi, <laughs> siedzi tutaj taka, tylko, biedna taka siedzi, oparta o jakąś rynnę, czy od wody, czy od czegokolwiek to jest. I, i siedzi tak. Smut, smutna tak. Ja chciałam do Uli. Jest chory.
Cała rodzina spędza więcej czasu razem. Urszula nadal pracuje u nich jako niania i troszczy się o to, żeby rodzina coraz bardziej się do siebie zbliżała.
Mamo, mamo, może chodź tutaj do nas.
Słońce, ale zobacz, ja mam chyba nieodpowiednie buty.
No to nie, nie gadaj tyle, tylko ściągaj te obcaski swoje i dawaj, zapraszam,
Jestem... Dajcie.
Dajesz, dajesz.
zapraszam.
Jak pomyślę, że jeszcze kilka miesięcy temu bałam się własnego dziecka, to pękam ze śmiechu.
Mama i tata zatrudnili nowych fryzjerów i wcześniej wracają z pracy i mają dla nas więcej czasu.
Kończy się to tak, że w sumie rodzina zbliża się do siebie. Wszyscy są teraz szczęśliwi. Niania uratowała, że tak powiem, swojego syna, ponieważ rodzina Martyny i Stefana by, powiedzmy, zapłaciła, sfundowała im adwokata i ten adwokat pomógł synowi niani wyjść z więzienia. Dobrze to powiedziałem, co nie? Dobrze, poprawnie. Po polsku. Nie no, dobra. A tak na serio to już w sumie koniec. Koniec. Jeżeli ten odcinek Ci się spodobał, nie zapomnij zostawić kciuka w górę, zasubskrybować tego kanału oraz napisz w komentarzu, czy chcesz więcej, czy Ci się podobało. Może zaproponujesz jakiś odcinek, odcinek albo serial, <laughs> cokolwiek. W każdym bądź razie trzymajcie się, hej!